Dobra, ogólnie my już jesteśmy. Serio? Dawno tak nie padało tak mocno. Spore?
No, sporo.
Tam jest stolik.
Ale fajny hit.
Stolik może dzisiaj polecę.
Jak ja spadam stąd.
Milanek, przywitaj się.
Siema. Nowa linia.
Stolik skończony. Gdzie ta nowa linia?
Tu będzie zjazd. Tu będzie banda na dole, bo nie możemy zrobić bandy tam, gdzie jest dziura, bo jeszcze się obsunie i do dziury wlecimy. I tam jak masz takie małe gówno coś, to przed tym miska i tam będzie gap.
No? A, no git.
I po gapie jakaś, jakaś hopa, banda i, i pump track.
<laughs> Pump track.
Żeby, no żeby wrócić.
A, no. Z whipem? Ej, tak specjalnie?
Nie.
<laughs>
Za szybko.
No, wyświetlenia się nabijają.
Dobra, próba numer dwa.
Michał!
Co? Michał, odsuń się.
Ale miękko! Ja to przeleciałem, nie?
Chyba ta.
No. A, słabiutko.
Shimano!
Nie idzie mi to. To czemu ja mam linkę odkręconą? A bo ja bar spina zrobiłem przypadkowo.
Shimano!
A i...
No to.
Ale tak, poleciałem tak śmiesznie, bo wylądowałem tak jakby... Tak dziwnie. Inceptea.
Tak się robi gulasz?
No.
Ciekawe, czy z makaronem, czy z ziemniakami.
Trzeba, czekaj, trzeba dodać trochę pikantności. Dodajemy trochę pikantności. Mieszamy.
O, widzę, że profesjonalna zima.
O! Już się zrobił.
Mmm.
Chcesz?
Tak. Babciu, nie marnuj jedzenia.
Ej, a spróbuj trzysta sześćdziesiąt. Tak. Ja spróbuję.
Ta?
Spróbuję.
Serio?
Spróbuję.
Ty, mam do ciebie pytanie.
Dzisiaj?
Czemu się olej silnikowy pięć W trzydzieści?
No dawaj.
Boję się.
Próba trzysta sześćdziesiąt. Ogólnie jest nagrywane z telefonu, bo ten, bo GoPro padło.
Michał, idź z kadru.
GoPro padło. Dawaj. Nagrywasz?
No.
Ty, ej, to nie będzie takie ciężkie.
Nie?
To nie będzie takie ciężkie, jakby się bardziej obrócę. Ała, mój piszczel. Ej, ale jest...
<laughs> Ale łańcuch. Za, za luźny.
No ja mówię! Trzeba wymienić.
Jak jest ślisko, to lepiej, bo szybciej się jedzie, nie? Przez deszcz, szyb, przez deszcz szybciej się jedzie, nie? Dawajcie. Na zameczek! No dobra. Chyba pusto, nie? Ogólnie znów się rozpadało, więc lecimy do mnie do piwnicy.
Coś tu!
Jak oceniasz? Dziedzik.
Pięknie.
Nie wiem, czy... Ale musisz, musisz wyjść na chwilę, Michał, muszę piwnicę otworzyć. No wyłaź. Sekunda. O, szybko, dziedzik, odsuwaj. Wchodzić.
Odsuń się.
Kurde. Ale mocno zaczęło.
No.
Tak jak wczoraj. Sorry. Zamknij, Michał, piwnicę. Witam, witam. Kolejnego dnia. Ja wyciągam Rokusia. Trochę go się przetrze, bo jest cały z błota, przez to, że wczoraj padało.
Witam was parę godzin później. Ogólnie sorry, jeśli trochę wieje. No i ogólnie spotykam się z Bartkiem, od którego właśnie jadę. Widzimy się, jak już tam z nim się spotkam na deptaku. Ale ogólnie jestem już z Bartkiem, przywitaj się. Sorry za moje hamulce. I tak, dzisiaj chyba na stylicie, nie? Zostajemy. No. Bartek będzie zjeżdżał. Tu jest... Co? No to dawaj, leć. <laughs> No dawaj. Ale lot. W powietrzu, godzina w powietrzu. No dawaj, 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 szybko. Kurde, łańcuch mi spadł. Jesteśmy ogólnie na zameczku. Pusto. Uwaga! Stąd, stąd, stąd! Co? Ja, jak? Ogólnie jeszcze takie info, jak widzę, tu będzie pump track. Patrzcie. Pójdę wam tu bliżej, bo nie wiem, czy to widać. Ale wszystko jest takie na pump tracku, co nie? Bandy takie duże. Takie hopki. No, myślę, że fajnie tu będzie.